Dzień dobry kochane, zapraszam Was na jesienny przegląd nowości do sklepu Sinsay. Na początku chcę Wam pokazać bardzo ładny wieniec składający się ze sztucznych, kolorowych liści. Zapłacimy za niego dwadzieścia dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds, pretenders.
Kolejna nowość to świece w kształcie dyń i z tego, co widziałam na stronie internetowej, są one sprzedawane w zestawach po piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Niestety tutaj były rozkompletowane i cena za sztukę wynosiła siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Away, oh yeah.
Natomiast ta świeca w kształcie dyni totalnie mnie w sobie rozkochała, jest naprawdę przepiękna, kosztuje niecałe dwie dyszki. E, i jeżeli chodzi o tą świecę, to ona ma bardzo ładny cynamonowy zapach, idealny na jesienne wieczory.
September, love was changing the minds, pretenders, while chasing the clouds.
Kolejna świeca, tym razem o zapachu grzanego wina wraz z przyprawami. E, ona kosztuje tylko dziesięć złotych, ma bardzo ładne bordowe szkło, a tuż obok znajduje się śliczna welurowa dynia w czarnym kolorze i ona ma świetną cenę, ponieważ kosztuje tylko pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kolejna świeca jest w kształcie żołędzia i nie ukrywam, że zdecydowanie przypadła mi do gustu. Powiem Wam, że ta kolekcja w Sinsay bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła. Możemy znaleźć piękne dekoracje w naprawdę dobrych cenach. Akurat za ten egzemplarz zapłacimy dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pod spodem znalazłam również album na zdjęcia w wyjątkowo dobrej cenie, ponieważ kosztuje tylko dyszkę, a do środka możemy wsadzić aż dwieście zdjęć.
How the stars stole the night away, oh yeah.
Kolejna świeczka, tym razem o zapachu waniliowo-karmelowej latte, kosztuje dwadzieścia złotych i ma bardzo ładny kolor szkła. W dodatku ma złote elementy.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds.
Kolejna rzecz, myślę, że zdecydowanie Wam się spodoba. Jest to taka wielka poducha, a w sumie takie siedzisko, które kosztuje tylko pięćdziesiąt złotych. Jest w bardzo ładnym beżowym kolorze i jest wykonane z najmodniejszego materiału. Siedzisko jest całkiem spore, ponieważ ma pięćdziesiąt centymetrów średnicy i myślę, że świetnie będzie się prezentowało wśród innych dekoracji.
Wśród jesiennych dekoracji pojawiły się również bardzo ładne suszone roślinki, które świetnie będą wyglądały w wazonie. Za taki cały zestaw płacimy dwadzieścia złotych. Jak widzicie, do wyboru jest kilka konfiguracji. W nowej kolekcji pojawiły się również cudne poszewki. Pierwszy model jest w beżowym kolorze, a w sumie jest to taka delikatna, złamana biel. Mamy złoty nadruk i za sztukę płacimy dwanaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jeżeli chodzi o ten nadruk, to jak widzicie mamy dynię oraz złoty napis. Tuż obok znajduje się również cudowna poszewka pomarańczowym samochodem, który w środku również ma dynię. Wygląda naprawdę rewelacyjnie. Za tą poszewkę zapłacicie piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Napiszcie koniecznie w komentarzu, który model bardziej Wam się podoba.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds, pretenders, while chasing the
Za trzy złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy możecie również zakupić jesienne saszetki zapachowe do Waszej szafy.
clouds were singing as we danced in the night. Remember
Co prawda mało jesienne, natomiast na jesiennej półce pojawiły się również świeczki o zapachu świeżego prania. One również kosztują dwie dyszki. A tutaj jeszcze świece LEDowe, trzy sztuki kosztują piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zobaczcie na tą dynię, która znajduje się obok, jest w złotym kolorze i ponownie jest ona LEDowa. Pięknie się prezentuje. Kosztuje trzydzieści pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, ale myślę, że po włączeniu będzie wyglądała jeszcze bardziej spektakularnie. Natomiast koniecznie musicie zobaczyć tę nowość, ponieważ są to urocze grzybki za trzydzieści złotych i myślę, że na pewno kojarzycie te grzybki z moich poprzednich przeglądów ze sklepu Action. Niestety nie pamiętam konkretnej ceny, ale chyba te w Action kosztowały dwadzieścia złotych, o ile się nie mylę. W każdym razie, kochane, jeżeli jeszcze nie widziałyście tamtego przeglądu, to serdecznie zapraszam do nadrobienia zaległości. Kolejna dynia, tym razem w takim żółto-złotym kolorze. Ona również kosztuje sześć złotych.
pretenders, while chasing the clouds.
Kolejne urocze świeczki, tym razem w kształcie grzybków, kosztują siedem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tuż obok znajdują się również skrzaty. Niestety nie znalazłam metki z ceną, ale domyślam się, że one są w podobnej cenie, czyli coś około ośmiu złotych. A tutaj jeszcze świeczka, którą pokazywałam Wam na początku filmiku, tym razem w pomarańczowej wersji kolorystycznej. Ona również kosztuje dwadzieścia złotych.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds, pretenders.
A tutaj kolejne zestawy sztucznej roślinności. Za cały taki komplet płacimy piętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
That our souls were singing as we danced in the night. Remember how the stars stole the night away.
Za dwadzieścia sześć złotych znalazłam również komplet sztućców w jesiennym klimacie. Przyznam szczerze, że z czymś takim się jeszcze nie spotkałam. W opakowaniu znajdziemy dwanaście sztuk.
Do you remember twenty-first night, September? Love was changing the minds, pretenders, while chasing the clouds away. Our hearts were ringing.
Kolejna nowość, tym razem jest to zaparzacz do herbaty, który ma kształt żołędzia. Kosztuje pięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. A na końcu, kochane, chciałam Wam pokazać jeszcze jesienną torbę zakupową. Wygląda naprawdę cudownie, a kosztuje tylko pięć złotych. Tymczasem, kochane, kończę dzisiejszy przegląd. Niedługo pokażę Wam kolejne nowości, tak więc dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Buziaki, pa!